Jeśli Twój telewizor, delikatnie mówiąc, brzmi płasko, jakość obrazu jest niewspółmierna do jakości dźwięku, wizja rozjeżdża się z fonią, to mamy propozycję na rozwiązanie tego problemu. Ja mam na imię Michał i zapraszam Cię na prezentację najnowszego produktu marki BLAUPUNKT, mikrowieży MS55SUB. Jeśli, tak jak wspomniałem, borykasz się z problemem niskiej jakości dźwięku swojego telewizora, to dobrym rozwiązaniem tego problemu będzie podłączenie do niego mikrowieży MS55SUB. W tej kategorii produktów jest to urządzenie dosyć unikalne, ponieważ posiada złącze HDMI ARC, które umożliwia transmisję sygnału w obydwu kierunkach i dzięki temu możesz wprowadzić do mikrowieży dźwięk z telewizora i jednocześnie móc sterować pilotem od telewizora podstawowymi funkcjami mikrowieży. HDMI to nie jedyna, ale niewątpliwie kluczowa cecha tego urządzenia. Oprócz niej mamy do dyspozycji również złącze optyczne, dzięki któremu możemy wprowadzić sygnał audio z innych cyfrowych źródeł, takich jak konsola do gier czy dekoder cyfrowej telewizji naziemnej. Oprócz złącza HDMI i wejścia optycznego w tym urządzeniu mamy cały wachlarz innych funkcjonalności, które oferuje klasyczna mikrowieża. Pierwszą z nich jest wbudowany moduł Bluetooth, dzięki któremu do mikrowieży możemy podłączyć swój smartfon, uruchomić każdą aplikację streamingową i cieszyć się wysokiej jakości dźwiękiem, słuchając swoich ulubionych utworów. W przedniej części jednostki głównej umiejscowione jest złącze USB, do którego możemy podłączyć każdy pendrive z nagraną muzyką w formacie MP3 lub WMA. Złącze to również służy do ładowania telefonu, więc jeśli korzystamy ze smartfona i odtwarzamy na nim dosyć długo swoją ulubioną muzykę, to jednocześnie możemy go podłączyć do ładowania, właśnie korzystając z tego złącza USB. Obok złącza USB mamy dostępne wejście AUX i do niego możemy podłączyć każde analogowe źródło sygnału audio. Może to być przenośny odtwarzacz plików MP3, może to być na przykład sygnał z gramofonu.
Do dyspozycji mamy również klasyczny odtwarzacz płyt CD. Więc jeśli mamy w swojej kolekcji jeszcze i korzystamy z tego nośnika, to mikrowieża jak najbardziej pozwoli nam odtworzyć ulubione płyty CD. Możemy tu również odtwarzać płyty nagrywane i na tych nagrywanych płytach mogą znajdować się pliki w formacie MP3 i WMA. I czym byłaby klasyczna mikrowieża, gdyby nie to, że jest możliwość słuchania swoich ulubionych stacji radiowych. To urządzenie posiada wbudowany analogowy tuner FM z możliwością zaprogramowania 40 ulubionych stacji radiowych. MS55SUB oferuje również bardzo dobrą jakość dźwięku. Posiada wbudowany wzmacniacz, który generuje moc 2 razy 30 W RMS i oddzielnie 50 W RMS do zasilania subwoofera. Dodajmy to bezprzewodowego subwoofera, co nie jest takie oczywiste w tego typu zestawach. W zestawie dołączone są dwa głośniki. Konstrukcja tych głośników jest dwudrożna. Mamy oddzielnie głośnik wysokotonowy z jedwabną kopułką plus czterocalowy głośnik średnio-niskotonowy i razem z tym bezprzewodowym subwooferem ta całość tworzy naprawdę bardzo dobry dźwięk, który zdecydowanie odmieni zarówno oglądanie filmów, oglądanie seriali, jak i po prostu słuchanie muzyki z tych wszystkich dostępnych źródeł. Ten system idealnie sprawdzi się w pomieszczeniach od 20 do 30 metrów kwadratowych. Mikrowieża posiada wbudowany korektor parametryczny z czterema zaprogramowanymi ustawieniami dźwięku. Jest to tryb Music, najbardziej odpowiedni do słuchania muzyki, tryb Games do słuchania dźwięku w momencie, kiedy mamy podłączoną konsolę i gramy w gry. Dźwięk jest delikatnie wycofany, żeby nie rozpraszać grającego, ale jednocześnie cały czas dynamiczny i pełny. Kolejny tryb to tryb News. To znowu tryb dla amatorów, którzy lubią oglądać kanały informacyjne lub słuchają dużej ilości dialogów. Dźwięk jest troszeczkę obcięty, pewne częstotliwości są wycięte, tak żeby dźwięk dialogów, dźwięk konwersacji był jak najbardziej przyjemny. I ostatni tryb, mój faworyt, to tryb Movie.
Z założenia dedykowany jest on do włączenia podczas oglądania filmów, ale ja bardzo często słucham też muzyki w tym trybie, bo to jest najbardziej dynamiczny dźwięk, zarówno jeśli chodzi o wysokie, jak i niskie częstotliwości. Mamy tam dużo średnich częstotliwości, więc ten tryb na pewno będzie się podobał każdemu, kto lubi dynamiczne brzmienie. Oprócz tego mamy do dyspozycji możliwość regulacji wysokich i niskich częstotliwości na każdym z tych trybów, więc jeśli któryś z nich nie do końca nam odpowiada, to mamy możliwość skorygowania każdego z tych trybów. Mamy również dostępny tryb Loudness, ale z niego najlepiej korzystać w momencie, gdy słuchamy muzyki dosyć cicho lub gdy oglądamy telewizję czy film, również na niskim poziomie głośności. Wówczas włączając ten tryb Loudness, zwiększa nam się nieco dynamika. Nie polecam używania go w momencie, kiedy słuchamy bardzo głośno, bo wówczas dźwięk może być przesterowany i niezbyt przyjemny. MS55SUB to świetna alternatywa dla soundbarów, ponieważ ze względu na swoją konstrukcję, na dwie klasyczne kolumny dwudrożne, na bezprzewodowy subwoofer, to urządzenie oferuje świetną jakość dźwięku, a poprzez swoją funkcjonalność mamy możliwość słuchania wielu różnych źródeł dźwięku i to urządzenie nam to umożliwia. Wisienką na torcie funkcjonalności tego urządzenia jest zegar z alarmem. Może on nas nie tylko obudzić, ale możemy go ustawić sobie tak, aby urządzenie włączyło się automatycznie o określonej porze. W zestawie otrzymujemy centralkę, dwie kolumny, bezprzewodowy subwoofer, pilot zdalnego sterowania. Dostajemy również antenę. Zapomniałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, że to urządzenie ma również wejście na zewnętrzną antenę FM. Więc jeśli chcemy uzyskać jeszcze lepszą jakość odbioru radiowego, to możemy podłączyć zewnętrzną antenę, ale jest dołączona do zestawu taka podstawowa antena. Mamy też dostępny przewód AUX, żeby podłączyć jakieś zewnętrzne źródło dźwięku. No i w zestawie oczywiście jest instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Producent na to urządzenie daje dwuletnią gwarancję. Zapraszam do sprawdzenia tego modelu, bo jest on naprawdę fajnym rozwiązaniem dla każdego, kto oczekuje czegoś więcej od dźwięku swojego telewizora. I tak jak głosi hasło marki BLAUPUNKT, enjoy it!